Dzień dobry wieczór, ja nazywam się Matt Olech, a dzisiaj będę czytał hejty na swój temat. Jak wiemy, internet jest dosyć bezlitosny w komentowaniu naprawdę w głupi sposób, przy czym powiedzenie internet to przepraszam, większość z was w tym momencie obrazi. Dzisiaj będę czytał hejty na swój własny temat. Pozytywne nastawienie przed czytaniem czegoś takiego jest ważne, a wy w komentarzach bardzo was proszę, napiszcie, jak dotknęłyby was takie najgorsze słowa, które usłyszeliście w życiu w internecie oraz jak sobie z tym poradziliście, bo to dla mnie istotne. Matt, please, umrzyj albo przynajmniej usuń kanał. E, mam albo usunąć kanał, albo umrzeć. Człowieku, życzysz mi śmierci albo usunięcia kanału. Pieniążki się skończyły i znowu mówi o seksie. W sensie, że mówienie o seksie sprawia, że ja więcej zarabiam. Kurwa, mogłem być naprawdę tym seksuologiem. Oglądam was tylko minutę i nie rozumiem, jak można być tak niedojebanym. Ha, no ja rozumiem, jak można być niedojebanym, ale nie rozumiem, jak można być niedojebanym. Zachowujesz się jak pierdolona ciota. <laughs> To akurat prawda. Tego się nie da, kurwa, oglądać. To po cholerę to oglądasz. No błagam cię. Wyłącz. Pozdrowienia i najlepszego życzę. Wbrew pozorom ja ci też najlepszego życzę. Ale mózgu. Ale bekowy kanał, lekko kryjący się ze swoim homoseksualizmem wyrośnięty licealista. A za tego wyrośniętego licealistę to ja naprawdę dziękuję. Przepraszam, to, że siedzę codziennie mniej więcej po sześć godzin pracując, robiąc coś, dodatkowo prowadząc szkolenia w szkołach, a niedługo prawdopodobnie będę jeszcze na uczelni wykładał. Nie, ja w ogóle nie pracuję. Jara się tym, że jest rozpoznawalny wśród młodzieży gimbazjalnej. Kto by się nie jarał tym, że ktoś podchodzi do ciebie na ulicy, nie znasz gościa w ogóle. On do ciebie siema stary w ogóle, lubię twoje filmy, lubię to co robisz, lub to dalej. What the fuck, ja go nie znam nawet. Co chciałem tym filmem udowodnić? Nie było komentarzy o grubym kleszczu, który zagłębił się w YouTubie. Po prostu stwierdziłem, że to jest oczywiste. Ale pamiętajcie proszę o jednym. Naprawdę nie każdemu się spodobamy i jest to normalne. Niektórzy idioci w swoim idiotyzmie z chęcią będą się tym dzielić w internecie. Takim prostym, soczystym gównem. Jeżeli jesteście grubi, jeżeli jesteście brzydcy, cokolwiek, wiedzcie, że w internecie ludzie z chęcią będą to napiętnowywać, z chęcią będą to podkreślać na każdym kroku. Ale przede wszystkim bądźcie świadomi swojej wewnętrznej wartości. Tego, jakimi jesteście ludźmi, jakich macie przyjaciół. I nieważne to, co piszą ludzie w internecie. Ważne jest to, że masz do kogo wrócić do domu. Ważne jest to, że masz z kim wyjść e, na kawę. Ważne jest to, że masz przyjaciół, na których możesz polegać. Ważne jest chociażby to, że teraz jak spotykamy się tak jak internetowi przyjaciele, w sumie ja ciebie nie znam, ale ty mnie znasz, Że mamy takie piękne chwile, którymi możemy się dzielić. Tym się przejmujmy, a nie tym, co myślą o nas inni. Dzięki wam serdeczne za uwagę i mam nadzieję, że film się podobał. I pamiętajcie, wszyscy razem jak tu jesteśmy, jesteśmy piękni i fajni i młodzi, Boże, super, nie? Trzymajcie się na razie i nie puszczajcie, bo mnie zjedzą, jak tego nie powiem. Na razie.